Czy sprawa Krzysztofa Daukszewicza dotarła do ciebie?
Tak, nie zabieram głosu w tej sprawie.
Dlatego mam parę pytań. Powiedz mi, <laughs> bo to jest dowód na to, że albo cenzura, albo polityczna poprawność zaczyna nas korodować. Ja tego nie akceptuję.
Brawo. Kochani, posłuchajcie. Daukszewicz Krzysiu, świetny, fajny gość, który za pół darmo 600 lat pracował w twojej stacji. I szedł po chodniku i wystawała płytka chodnikowa. I z tymi swoimi zawsze pięknymi butami, eleganckimi, drogimi, zahaczył i się przewrócił i uderzył tą częścią w chodnik.
Aha.
No i oni nagle zamiast mu pomóc powiedzieli: panie Daukszewicz, go away, guten Abend, auf Wiedersehen.
My jesteśmy amerykańską telewizją.
Tak, aha, amerykańska, Entschuldigung, sorry. Go away, sir. Go, go, go. I Daukszewicz bidny poszedł. I Górski za nim. <laughs> Czekaj, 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 bo nie zdążę.
Ale Artur Andrus też odszedł.
Andrus wolniutko.
<laughs> Dobra. Dobrze. Ja, Marcin, ja już muszę kończyć, bo ja mam jeszcze drugiego gościa.
A każdy gość mówi, ojej, już.
Dwa pytania. Dlaczego ty z taką ekspresją, z taką charyzmą, z taką umiejętnością niesamowitego zmieniania anturażu, w ogóle twarzy, z taką elastycznością całego siebie, nigdy nie zagrałeś głównej roli w filmie, w żadnym filmie? Marcinie Dańcu.
Ale Kubo Wojewódzki, uderzasz w najczulszą moją stronę.
No. To z miłości.
Otóż mam w domu, to będzie totalnie nieskromne, ale <laughs> trudno.
Ojcze.
Mam w domu taką stertę, kochani, i to są wszystko główne role.
I kiedy będzie się brał?
Czyli no nie brałem, nie brałem, nie brałem.
A.
I nie chcę uchodzić za największego na świecie odmawiacza.
No ale właśnie, nie chcę skromnie mówić, właśnie uchodzisz.
Ale to były niesatysfakcjonujące mnie filmy i fabuła.
Okej.
I wyobraźcie sobie, że gdybym wszystko wziął, to miałbym więcej głównych ról niż Łomnicki. A na tyle nieskromny nie jestem.
Jezu, wreszcie!
Ale trochę skromny. A teraz, skoro mi zadał takie pytanie, Phil Rotter.
No.
Mówi ci to coś?
Oczywiście, brytyjski aktor.
No. No. Animator, reżyser, Warner Brothers.
Brytyjski.
No tak.
No to mówię.
I on rozkręcał, kochani, pierwsze HBO, jak to nazwałem w monologu o Andrew, HBO w Polsce. I on przyszedł na mój występ HBO na stojaka po roku rozkręcenia się tego.
Pamiętam, były takie.
Ja tak zaczekałem, żeby się bateryjki kolegów wyczerpały i ruszam do boju, cały na czarno. I wyobraź sobie, on nie dostał się do hybryd, gdyż no nie dostał się, nie było miejsc.
I mówię, jak to jest? Że jestem szefem. I'm boss. No, sir. Kto występuje? Daniek. Daniek? From Krakow? Yeah. I on się spotkał ze mną na kolacji w Bristolu i powiedział, ty musisz zagrać film, żeby ty grał 10 ról everybody.
No tak, jak Eddie Murphy, coś takiego.
Yes.
Jest.
I nie uwierzysz, bo to jest moja największa bolączka i słabość, do której się pierwszy raz w życiu przyznaję.
Dawaj.
Otóż tyle występowałem, że nie znalazłem czasu na to i jestem kompletnym po prostu głupkiem, ponieważ jak już się zabrałem, że tak, to się okazuje, ty, nie ma Rotera twojego. A gdzie jest? Pojechał rozkręcać HBO w Bułgarii.
Czy masz szansę zostać słynnym bułgarskim aktorem?
Czyli nie mam szansy, bo on już pojechał teraz rozkręcać HBO w Rumunii.
No okej.
I ja po prostu tak strasznie się przejąłem. To znaczy, że... <clears throat> Prawda?
Może nie było ci to pisane.